Dzień dobry. Atlantyckie Wiadomości, Nowy Jork, Warszawa, trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jutro mamy nowy rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Wchodzimy w ten rok równie po omacku jak w zeszłym roku. Wojny na świecie stały się głębsze, bardziej zaciekłe. Czekamy na inaugurację Trumpa z nadzieją, że co? Jedni z obawą, że niesprawiedliwy pokój zorganizowany przez Trumpa pozwoli Rosji na dalsze podboje. Inni z kolei z nadzieją, że rozpoczęcie mm, rozmów, rozmów pokojowych może otworzyć drogę do sprawiedliwego pokoju. Także są wśród nas i tacy ludzie, i tacy. Jest ciekawe, co się tak, tak naprawdę stanie i jaka jest tak naprawdę właściwa, najlepsza, powiedziałbym, droga dla Polski i dla całej Europy Wschodniej. Wiemy oczywiście o zamiarze wprowadzenia europejskich sił na teren Ukrainy. Wiemy także, że są podejmowane decyzje na temat udziału Polski w takiej, w takiej roli. Z drugiej strony mamy na stole propozycję Putina. Moim zdaniem bardzo ciekawa propozycja Putina otworzenia przepływu gazu przez Polskę do krajów NATO. Dlaczego ta propozycja, ta propozycja jest ciekawa? Dlatego, bo ona oferuje możliwość zmiany polskiej roli w czasie tej wojny. Jeśli Polska podniesie tą, tą, to wyzwanie, prawda, to wyzwanie otworzenia kranu, czyli staje się jednym słowem mostem pokoju pomiędzy Wschodem i Zachodem, prawda? I to jest bardzo, bardzo, bardzo ważne, bo to pozwoli Polsce wypracować nowe pokojowe metody i dzięki wypracowaniu tym metod, tych metod Polska okaże się być twórcą pokoju w całej Europie. Ja myślę, że to jest niesłychanie ciekawa i ważna rola. Oczywiście wielu z nas jest takich, oczywiście jest takich ludzi, którzy bardzo by chcieli, bardzo by e, witali m, powrót, czy też przyjazd, czy też włączenie się wojsk e, europejskich na Ukrainę. No bo wielu z nas oczywiście, to jest zrozumiałe, prawda, nienawiść do Rosjan, jak mówi mój przyjaciel z dzieciństwa, się pije z mlekiem matki, prawda? No ale pytanie jest oczywiste, czy teraz, kiedy jesteśmy dorośli, kiedy już nie mamy tego mleka pod wąsem, czy nie warto się zastanowić nad tymi naszymi starymi zwyczajami?
Pojawiają się artykuły, które mówią na ten temat, że Putin złożył Polsce niemoralną propozycję, że kłamie i że chce pokłócić europejskich sojuszników ze sobą. Moim zdaniem te wszystkie przyczyny mogą być prawdziwe, ale jedna prawda jest ominięta w tej dyskusji, mianowicie, że posunięcie Putina w tym momencie oznacza wyciągnięcie ręki w kierunku pokoju. O tym zupełnie nie zwracamy uwagi, że taka może być możliwość i taka jest rzeczywistość, że niezależnie od wszystkich innych argumentów, co do których jesteśmy podejrzliwi w stosunku do Putina z dobrych, z właściwych względów, niemniej jednak ten ruch oznacza wyciągnięcie ręki pokoju. No i oczywiście pytanie jest takie, co z tym zrobić, prawda? Co zrobić z tym, z tym, z tą, z tą ideą, prawda? Być może to jest naprawdę początek gałązki oliwnej, gałązki oliwnej pokoju, prawda? Natomiast oczywiście, jak wspomniałem przedtem, wielu z nas oczywiście są przeciwko tej idei, bo trzeba wreszcie Rosjanom w końcu dokopać porządnie. Co do tego nie ma kwestii. Niemniej jednak, Niemniej jednak są wśród nas tacy, którzy bardzo chcą tegoż sprawiedliwego pokoju. I moim zdaniem ta szansa się w tej chwili pokazuje, tylko trzeba bardzo dobrze zwracać uwagi na każde kroki. Trzeba tego pokoju bardzo chcieć i wtedy widzimy wszystkie pokojowe znaki po drodze. No i oczywiście dla Polski moim zdaniem zmiana tego kierunku, zmiana tego, że Polska przez lata była tym mostem wojny z zachodu na wschód albo ze wschodu na zachód i że z tym, z tą ideą Putina Polska może się zamienić. Polska może się zamienić w pomost pokoju zamiast pomostu wojny, przed którym całe nasze ziemie były przez wiele lat, dziesiątki, setki lat e, obracane. Most wojny. Chcemy zrobić z Polski pomost pokoju i w ten sposób e, widzieć Polskę jako centralny agent, który połączy wschód i zachód. Pytanie jest, jak to naprawdę zrobić i jakie są właściwe kroki. Pokój. Jedno jest bardzo ważne, że pokój w Europie jest w naszym zasięgu w tej chwili. A zatem wchodzimy w nowy rok z możliwością pokoju w Europie. Chciałbym, żebyśmy to wzięli wszystko bardzo pod uwagę. Dlaczego? Wystarczy tej wojny, wystarczy wszystkich wojen już w tej chwili, prawda? Wchodzimy w ten nowy rok z ilomaś tam wojnami dookoła nas. Trzeba z tym skończyć.
Sytuacja wojny dla Ukrainy, na Ukrainę jest bardzo, bardzo niedobra. Wiemy oczywiście o tym wszystkim. I chyba wydaje się przede wszystkim, że podstawą problemu jest straszliwa demoralizacja armii ukraińskiej. Prawda? A poza tym, no niestety widać, że Rosjanie mają przewagę na froncie w tej chwili. Nawet generał Skrzypczak, który jest uważany na, na mediach, mediach społecznościowych jako znawca sytuacji, wyraźnie stwierdza, Rosjanie mają w tej chwili przewagę. Wobec tego pytanie jest takie, jak to zrobić? Jak zmienić tą całą mechanikę, całą dynamikę tej wojny, prawda? No i oczywiście, co jest ciekawe, prawda, wspomniałem o tej możliwości wprowadzenia wojsk europejskich jako gwarantorów pokoju, no ale okazuje się, że Zełenski wcale nie chce tego. On nie chce tej, tej wojny, by się zakończyła zamrożeniem linii frontu. Moim zdaniem jego pozycja jest błędna. On chce zostać członkiem NATO. Ale chce to zrobić, wiedząc dokładnie, że dokładnie właśnie ta obietnica, że Ukraina zostanie członkiem NATO, okazała się najgłębszym zagrożeniem dla Rosji. I to jest zupełnie zrozumiałe. Moim zdaniem to rzeczywiście jest zagrożenie. Podobnie jak mamy zagrożenie rosyjskie na naszych wschodnich granicach, we, w państwach Europy Wschodniej, od północy do południa. Czyli mamy tutaj dwa zagrożenia. Mamy zagrożenie dla Rosji, które przychodzi od, od NATO, i mamy zagrożenie dla Ukrainy, Polski i krajów bałtyckich, które przychodzi od Rosjan, od e, bliskości armii rosyjskiej do naszych granic. Wobec tego pytanie jest takie. Jeśli akceptujemy wymaganie, by na, e, Ukraina nie była e, członkiem NATO, prawda, żeby nie zwiększać zagrożenie dla Rosji, pytanie jest następujące. Jakie są minimalne kroki w obrębie sprawiedliwego pokoju, które pozwolą na wyeliminowanie rosyjskiego zagrożenia dla Ukrainy, dla Polski, dla krajów bałtyckich i innych krajów Europy Wschodniej? No jedna sprawa jest oczywista. Czego zażądać od Rosji? W celu, czego zażądać od Rosji by, by nie zagrażała więcej Ukrainie, by nam wszystkim nie zagrażała. Jak wiemy, zagraża. O co tu chodzi? Jaki jest najmniejszy krok, nie największy, ale najmniejszy krok, który by to załatwił? To jest pytanie, które, z którym się zwracam do nas wszystkich i proszę o dobre pomysły. Oczywiście jednym z problemów jest sprawa Donbasu, prawda? Moim zdaniem z, e, oba, obie prowincje powinny zostać niezależne zarówno od Rosji, jak też od Ukrainy. Dlaczego? No o co tam chodzi? No chodzi o to, Ukraina upomina się o terytorium, Rosja upomina się o, o ros, mm, rosyjsko mówiącą ludność. To są sprzeczne wymagania. Jedyny sposób, żeby oba wymagania były, były uwzględnione, to jest to, żeby te kraje były niezależne. Wtedy oczywiście Ukraina nie może powiedzieć, że Rosja zabrała im terytorium. Podobnie jak Rosja może powiedzieć, że w takiej sytuacji Ukraina nie będzie w stanie, oczywiście po wojnie z tym wszystkimi różnymi zabezpieczeniami, że nie będzie w stanie atakować ludności rosyjskiej. I tylko niezależność od obu daje taki pozytywny, wydawałoby się pozytywny rezultat. Co dalej? Co jeszcze należy żądać od Rosji, żeby wyeliminować rosyjskie zagrożenie na Europę Wschodnią? To jest pytanie na wieczór noworoczny. To jest pytanie na jakąś medytację, na kontemplację. Jakie są te właściwe ruchy? Co należy zrobić? One są. Ja wiem, że one istnieją. Ale zastanówmy się, jakie one są. Dziękuję bardzo. Najlepszego nowego roku. Do zobaczenia w przyszłym roku.